Drodzy nowożeńcy, Małgorzato i Rafale, zgromadziliśmy się, aby uczestniczyć w tajemnicy zawarcia związku małżeńskiego, sakramentu małżeństwa.
Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku.
Ja, Rafał, biorę Ciebie, Małgorzato, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
Oraz to, że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Sakrament małżeństwa jest to wasza wspólna droga, która ma zawieść was do nieba. Pamiętajcie, Małgorzato i Rafale, że to jest ta droga, którą wam, wam Bóg wyznaczył. To On was obdarzył tym powołaniem, które zrodziło się przez miłość. A teraz przeżywacie tajemnicę powołania małżeńskiego. Ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską. I co najważniejsze, pamiętajcie o tych słowach, że Cię nie opuszczę.
Wszystkiego najlepszego, miłości, szczęścia przede wszystkim.
Dużo szczęścia, miłości i doczekania się pięknych, ślicznych, zdrowych dzieci.
Wszystkiego dobrego
I wszystkiego najlepszego na nowej
drodze życia.
Miłość nigdy nie ustaje.
Bo miłość jest delikatna, jest bezinteresowna i takiej miłości wam życzymy aż po niebo. Amen.